Mariusz Łowicki, Scigacz kropka p l. Dzisiaj, korzystając z wybuchu wiosennej pogody, postanowiliśmy zrobić użytek z naszego redakcyjnego Streeta. I teraz motocykl trzeba dotrzeć. Pomysł pojawił się taki, żeby pojechać tym motocyklem na południe Polski. Zobaczymy, gdzie nas zaniesie fantazja i na, na co pozwoli pogoda. Natomiast dla mnie będzie to powrót do jeżdżenia na dłuższe dystanse motocyklem tego typu, takim golasem. Nie jest wielką tajemnicą, że w ostatnich latach sporo jeździłem motocyklem, ale były to motocykle typu adventure, nawet taki własny motocykl mam w garażu. I teraz wracamy do korzeni, czyli do golasów, którymi miałem okazję zjeździć całą Europę i kiedyś była to dla mnie zupełnie naturalna forma podróżowania. Jakiś sposób na mocowanie bagażu, od razu widać, że jest to mniej udolne niż w przypadku motocykli dedykowanych do dalszego podróżowania typu adventure'y. Inna pozycja, już czuję, że te mięśnie nie pracowały przez wiele, wiele lat, gdy się na tym motocyklu siedzi, ale zaopatrzyłem się w takie spodenki cyklisty, żeby mi było trochę wygodniej. I w ciągu dzisiejszego dnia, a także w tych wszystkich kolejnych potrafi-, postaramy się zrobić około tysiąca kilometrów i będę Wam mógł z pierwszej ręki powiedzieć, jak na wiosnę dociera się nowego Streeta i w ogóle jak wygląda konfrontacja golasa z motocyklem przeznaczonym do dłuższego podróżowania, bo powiedzmy sobie to szczerze, dla większości motocyklistów trzysta czterysta kilometrów dziennie to już są dłuższe dystanse, do których pewnie ten wóz nie był projektowany. Tym bardziej jestem ciekaw, jak sobie poradzi.
I can feel it coming on. Waves of crimson on my cheeks. Is it right or is it wrong? The way I need you next to, next to me. Midnight, you pull me under your eyes. Got brand new colors, my mind is going crazy. Baby, maybe you've got all my attention. Living inside the tension, my mind is going crazy. Baby, I think I like it, I think I like it. I think I maybe might be diving into your ocean. No point in trying to deny it, or trying to fight it, or trying to hide it. I've decided to drown inside it, drown inside it. Tell me how I'm all you want, everything you ever dreamed. Got me thinking, is this love?
No i dobrze, dojechaliśmy. Dojechaliśmy do Motomyczek, jednej z najbardziej rozpoznawalnych i kultowych destynacji, chociaż wiem, że wielu nie lubi tego słowa, jeżeli chodzi o motocyklową mapę Polski. Mamy w związku z tym za sobą czterysta pięćdziesiąt kilometrów w siodle tego motocykla. Pamiętacie, jak zaczynaliśmy w Warszawie, to mówiłem o tym, że to może być duża niespodzianka albo to będzie spore zaskoczenie, jeżeli chodzi o podróżowanie tego typu motocyklem, do którego ja osobiście wróciłem po wielu, wielu latach jeżdżenia bardziej takimi motocyklami turystycznymi. I rzeczywiście można mówić o sporej niespodziance i jest to niespodzianka in plus, dlatego że po tych czterystu pięćdziesięciu kilometrach w siodle tego sprzętu ja tak naprawdę nie odczuwam żadnych większych dolegliwości. Pokusiłbym się nawet o stwierdzenie, że nie czuję się mniej wygodnie niż na takim motocyklu stricte turystycznym. Nie bolą mnie plecy, nie bolą mnie mięśnie, pozycja, chociaż nogi są podciągnięte mocniej niż na takim Tigerze, jest wygodna. Ta kierownica jest na sensownej wysokości, dobrze leży w dłoniach, siedzi się tutaj naprawdę wygodnie. Co nie zmienia faktu, że Street Triple nie jest wymarzonym motocyklem do podróżowania i jest ku temu kilka powodów. Powód numer jeden jest taki, że nie macie żadnej osłony przed pędem powietrza. Nawet jeżeli szyba nie jest jakaś specjalnie duża, taka jak w Tigerze dziewięćset, to jednak robi ona robotę. Zdejmuje z Was ten pęd powietrza, zdejmuje te uderzenia, które są generowane przez ciężarówki, kiedy jeździcie na drogach krajowych, a nie na autostradach, gdzie, które mają porozd-, porozdzielane pasy ruchu. Nie dostajecie w twarz kamieniami, nie leci na Was woda, nie dzieje się wiele innych rzeczy, które sprawiają, że podróż na takim streetie jest po prostu mniej komfortowa. Z Tigerem, chociaż ma mniej mocy i nie ma aż tak dobrych osiągów jak Street, pojedziecie na dłuższym dystansie szybciej, ponieważ jesteście w stanie tą prędkość sto dwadzieścia, sto trzydzieści, sto czterdzieści kilometrów bez większego problemu na coraz powszechniejszych w Polsce ekspresówkach utrzymać. Tutaj przy stu dwudziestu zaczyna Was ciągnąć do tyłu i to jest już mało komfortowe. I teraz, jeśli chodzi o samo podróżowanie, to jest też trochę innych detali, które sprawiają, drobnych detali, które sprawiają, że jeżdżenie Tigerem na dłuższym dystansie ma większy sens. Kiedy zjeżdżaliśmy sobie z gór, to, e, zaczynało się robić zimno i takie proste osłony dłoni zaczynają robić potężną robotę, ponieważ nie wychładza Wam, e, łapek. Grzane manetki. Taki drobny detal w połączeniu z tymi osłonami sprawia, że czuć ten komfort termiczny, jeżeli chodzi o dłonie, a komfort termiczny w przypadku dłoni, jeżeli jedziecie motocyklem, oznacza też możliwość sprawnego posługiwania się narzędziami kontroli motocykla, dźwignią hamulca, sprzęgła, gazem. I to też było czuć, bo mieliśmy tutaj parę fajnych zakrętów, na których ja już czułem po sobie, że, że ta moja kontrola nie jest tak dobra, jakbym chciał, żeby była. Co więcej, w tym Tigerze jest tempomat. To jest niesamowicie fajna sprawa, jeżeli jedziecie wiele godzin z jednostajną prędkością. W Streetie tego nie ma, ja to też czuję w, tutaj w tych mięśniach, które obsługują prawą dłoń, ponieważ te stałe dziewięciogodzinne trzymanie gazu zapiętego, nawet jeżeli nie wiąże się z jednostajnym, mocnym wysiłkiem, to jednak przez, pomnożone przez wiele godzin sprawia, że jest to mało Mało przyjemne. I tych obserwacji, jeżeli chodzi o same motocykle, jest więcej, ale część z nich zachowam na koniec naszego materiału. Licznik pokazuje, że do przeglądu jest sto czterdzieści siedem kilometrów, czyli jak dojadę do swojego garażu, to będę miał akurat odwinięte tysiąc kilometrów do pierwszego przeglądu. Ale tak naprawdę chodziło o to, żeby dotrzeć motocykl i chodziło też o to, żeby zobaczyć, jak się jeździ golasem w porównaniu z motocyklem, do którego jestem przyzwyczajony, czyli turystykiem. Wspominałem Wam o kilku rzeczach, które różnią te dwa typy motocykli, ale po tysiącu kilometrów i po trzech dniach jeżdżenia tymi motocyklami myślę, że mogę powiedzieć z całym przekonaniem, że golasy, które są obecnie oferowane, są zdecydowanie lepsze niż mogą wyglądać na pierwszy rzut oka. Tak, to prawda, nie ma owiewki, nie ma tutaj osłon na ręce, nie ma paru dodatków, ale ja po tysiącu kilometrach na tym motocyklu czuję się naprawdę super. Nie bolą mnie plecy, nie bolą mnie ręce, nie mam żadnych problemów z przykurczem kolan, nie dzieje się nic, co byłoby jakoś mocno dyskomfortowe. Tym, co stanowi największe ograniczenie w podróżowaniu golasem, wcale nie jest to, że jesteście odsłonięci na pęd powietrza, bo i tak nie będziecie jeździli w tej chwili w cywilizowanych krajach jakoś super szybko. Tym, co jest największym i najbardziej dokuczliwym ograniczeniem, jest mocowanie bagażu. Jeżeli chcecie tak zamocować bagaż, to są dwie kwestie. Po pierwsze, nie pojedziecie z pasażerem. E, już sam temat pasażera i wożenia go na takim motocyklu to jest e, dosyć drażliwa kwestia, bo nie znam kobiet, które pojadą w taką wycieczkę, w jaką się teraz wybraliśmy, z Wami na tego typu motocyklu, ponieważ będzie im po prostu niewygodnie, nie będą czuły się bezpiecznie, nie będą miały z tyłu kufra, o które będą mogły się oprzeć. Będzie to dla nich prawdopodobnie mało przyjemne doświadczenie. A jeżeli Wy chcecie podróżować solo na takim motocyklu, to też musicie zmierzyć się z tym, że ta torba wcale nie jest jakoś specjalnie funkcjonalna, że trzeba odpinać paski, żeby coś z niej sięgnąć, że nie możecie szybko podręcznie rzeczy wrzucić sobie tak, aby one były dostępne w każdej chwili, kiedy tego potrzebujecie. Jeżdżąc motocyklem klasy Adventure, mam w kufrze wrzucone parę e, kwestii, które są mi zawsze potrzebne do funkcjonowania, dwie, trzy pary rękawic, jakaś kominiarka, parę innych rzeczy i dzięki temu sięgam po to, co potrzebuję. To jest dobrze zabezpieczone w kufrze przed deszczem. Tutaj tego luksusu nie ma, ale nie zmienia to faktu, że ten tysiąc kilometrów na streetie był naprawdę super fajną wycieczką, która bardzo mocno odświeżyła moje spojrzenie na ten motocykl i sprawiła, że będę patrzył na nie teraz bardziej łaskawym okiem. A już niedługo będziemy próbowali z tym motocyklem zrobić zupełnie, a może nawet biegunowo, inne rzeczy. Wielkie dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku naszego długodystansowego testu Triumpha Street Triple siedem sześć pięć R S.